Cześć, mamy tutaj zadanie z rombami. Wiemy, że przekątne tego rombu mają długości dwanaście i szesnaście centymetrów, a jego kąt ostry ma miarę alfa. Zapiszmy sobie alfa i mamy policzyć sinus alfa. E, to teraz, jak wiemy, że tu jest dwanaście i szesnaście, no to w tym mniejszym trójkącie, oczywiście tutaj mamy kąt prosty, e, to jest romb, więc przekątne przecinają się pod kątem prostym. E, I tutaj w mniejszym trójkącie będzie, długości boków będą osiem i sześć, czyli połowy. I w związku z tym możemy sobie wyliczyć a z Pitagorasa, czyli to będzie osiem do kwadratu plus sześć do kwadratu równa się a kwadrat, co znaczy, że a kwadrat równa się sto, tak, bo to jest sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści sześć, czyli a będzie równe dziesięć. Sinus alfa będziemy mogli sobie wyznaczyć ze wzoru na pole, tak, bo teraz skoro mamy podane obie przekątne i znamy bok równoległy boku, no to porównamy sobie pola. Najpierw wyliczmy pole za pomocą wzoru z przekątnych. To jest romb oczywiście, czyli jedna druga razy jedna przekątna razy druga to jest pole, czyli razy dwanaście razy szesnaście, czyli po skróceniu tutaj jeden, tutaj sześć, wychodzi nam dziewięćdziesiąt sześć pole. A pole jest też drugi wzór, prawda, który będzie bok razy bok razy sinus alfa, czyli a kwadrat razy sinus alfa. I a kwadrat znamy, bo a kwadrat to, to będzie sto, czyli sto sinusów alfa. I teraz możemy sobie porównać sto sinusów alfa, to się równa dziewięćdziesiąt sześć. I z tego wynika, że sinus alfa będzie równe dziewięćdziesiąt sześć setnych. Możemy to sobie poskracać. I tu się da skrócić przez cztery, górę i dół, czyli to jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czyli sinus alfa to jest dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. A teraz mamy następne zadanie. Mamy pole rombu, tutaj narysowałam wysokość. Obwód jest równy czterdzieści osiem, a pole jest równe sto osiem i mamy obliczyć wysokość rombu. No to skoro wiemy, że to romb, a obwód jest czterdzieści osiem, no to bok A to jest równy obwód podzielony na cztery, bo wszystkie boki są równe, czyli A mamy równe dwanaście. Wzór na pole jeden to jest A razy H, czyli dwanaście H i znamy pole. dwanaście H to jest sto osiem. No i z tego możemy po-, podzielić sobie sto osiem przez dwanaście. Wysokość jest równa dziewięć.